Dlaczego człowiek ten stał się takim, jakim był teraz? Ani rozumiała, ani dochodziła. Dość, że od lat już kilku doświadczać zaczęła uczuć rozczarowania i zawodu, które czyniły ją smutną i chorą. W tym odludnym i cichym Korczynie, przy tym człowieku spracowanym i nie mającym czasu ani chęci do podzielania jej ulubionych rozrywek i zajęć, wprost traciła ochotę do życia. Objawiało się to w coraz wzrastającym jej wstręcie do wszelkiego ruchu. Po cóż by zadawać sobie miała jakąkolwiek fatygę, skoro sobie przez nią żadnej przyjemności zdobyć nie mogła. Parę razy dla wzmocnienia sił i nerwów wyjeżdżała za granicę i wracała istotnie wzmocniona, odrodzona, ale w kilka miesięcy po powrocie wracały jej z naddatkiem wszystkie słabości i smutki. Przestała bywać u sąsiadów, bo byli dawno znani i niezabawni. Nie wychodziła na przechadzki, bo nic ciekawego ani miłego nie znajdowała w widoku nieba, ziemi i wszystkiego, co było na nich. Ogarniało ją coś bardzo podobnego do lenistwa ciała i duszy. Samo przejście z domu do ogrodowej altany nużyło ją niekiedy. Szczęściem było dla niej jedynym, że lubiła czytanie i ręczne robótki. Pochłaniała dużo książek, wyrabiała mnóstwo poduszek, serwet, kołder i tak dalej. Przy tym tęskniła i czuła się coraz częściej napastowaną przez różne bóle, dolegliwości, osłabienia, które zawsze przewidywała z daleka, spotykała z przestrachem i usiłowała odegnać mnóstwem starań i środków. Takim było jej istotnie nędzne życie.
Kiedy ładna, trzydziestoletnia brunetka w milczeniu to wszystko wspominała i myślała, pleczasty, ogorzały, zmęczony i zgryziony mężczyzna w długich butach i płóciennym surducie zwrócił się do niej twarzą. Popatrzył jej w oczy i w zgrubiałe swe ręce biorąc jej narcyzową rączkę, zaczął.
Dlaczego ty, Emilciu, od jakiegoś czasu bywasz dla mnie tak obojętną? Co ja ci złego zrobiłem? Czy masz mi co do wyrzucenia? Ot i dziś biegłem do ciebie, aby przy tobie uspokoić się, odpocząć. Chciałem wygadać się przed tobą, rozpowiedzieć ci wszystko, ucisnąć cię i poweseleć. A ty tylko narzekasz albo milczysz. Ot po prostu jak wroga mnie traktujesz. Nie pierwszy już raz zauważyłem to w tobie. O, nie pierwszy. Jest się już tak od dawna, ale dziś większy, większy mnie żal zdjął nad tym. Dlaczego zobojętniałaś tak dla mnie? Dlaczego wiecznie czujesz się nieszczęśliwą? Dlaczego? A powiedz, aniołku mój, dlaczego?
Ujął jeszcze i drugą jej rękę, twarz swą blisko do jej twarzy przychylał i z miłosnym prawie spojrzeniem, z prośbą coraz ciszej i czulej zapytywał.
Dlaczego, Emilciu?
Powiedz, a dlaczego, moja koteczko?
Nie broniła się pieszczotom jego, ale z delikatną i coraz więcej zasępiającą się twarz swą od jego twarzy oddalając, z przejmującym żalem zawołała.
O, gdybyś się ty był tak nie zmienił, Benedykcie. Gdybyś się tak nie zmienił. I ja byłabym może taką, jak dawniej, ale tyś się tak zmienił, zmienił.
Zastanowił się chwilę nad tym, co powiedziała.
A tak!
Potwierdził.
Zmieniłem się istotnie.
I tak nadzwyczajnie.
Dorzuciła.
Jakby cię dotknęła różdżka jakiegoś złego czarnoksiężnika.
Machnął ręką i zaśmiał się wpół wesoło, wpół gorzko.
Jaki tam czarnoksiężnik?
Odparł.
Życie to, moja duszko, życie zmienia ludzi. W takich uważasz okolicznościach ostatni chyba głupiec utrzymywać się może w roli Adonisa. Ale jeżeli ci idzie o moje serce, charakter...
Z wyjątkową u niej energią wyprostowała się i z głębokim przekonaniem rzekła.
Nie, Benedykcie, nigdy nie zgodzę się na to, aby życie wymagało od nas takich ofiar. Może ono być piękne i szczęśliwe, ale tylko dla tych, którzy odrzucą jego brzydką i prozaiczną stronę. Ale jeżeli kto, tak jak ty, zanurzy się w samych materialnych interesach, a wyrzeknie się wszelkiego piękna i wszelkiej poezji, wtedy.
Więc oboje z tobą zanurzać się będziemy w poezji.
Przerwał mężczyzna.
A tymczasem bank lub lichwiarze sprzedadzą nam korczyn i wraz z dziećmi pójdziemy w świat o kiju.
Mówił to łagodnie, ale gdy teraz spojrzał na żonę, wyraz, wyraz lekceważenia przebiegł mu po twarzy.
Nie rozumiemy się i zrozumieć się nie możemy.
Ze smutną obojętnością rzekła pani Emilia.
Ale na koniec...
Zawołał mąż.
Czegóż chcesz? Co mi masz do wyrzucenia? Dlaczego jesteś nieszczęśliwą? Czyżbyś naprawdę wymagała ode mnie, abym nieodstępnie przy tobie siedząc zaniedbywał obowiązków, jakie mam dla dzieci i dla ciebie samej? Abym jak bałwan, jaki czytał z tobą romanse, słuchał rzępolenia orzelskiego i nie dbał o ten nasz kawał ziemi, a na koniec i o swój honor? Bo przecież od interesów majątkowych i honor nieraz zależy. Czyżbyś naprawdę tego ode mnie chciała?
Ależ nie.
Żywo zaprzeczyła kobieta.
Teraz już tego nie chcę. O nie! Każdy z nas ma już teraz nowy świat, osobny, zupełnie inny.
Więc czegóż ci brakuje? Zbytkiem istotnie otoczyć cię nie mogę, ale i po cóż ten zbytek? A niedostatku dotąd, chwała Bogu, w domu naszym nie ma. Pracy i kłopotów nie masz żadnych. Wiedziałem od razu, że nie jesteś do pracy ani stworzoną, ani wychowaną i nie wymagałem jej nigdy od ciebie. Gospodarstwem zajmuje się Marta. Ty robisz to tylko, co chcesz. Dzieci masz, przywiązanie moje, książki, robótki.